Siema, z tej strony Żółty, a na dzisiaj przygotowałem dla Was odcinek z serii Goldowego Randomka. No i dzisiaj bohaterem jest Emek 2015 na czołgu, bardzo fajnym moim zdaniem, czyli T110E3. I słuchajcie, co do poprzedniego odcinka z tej serii, kolega na 60tp Telewizja Polska zdobył w ciągu 48 godzin, czyli 2 dni, 253 lajki, tak więc jeżeli bitewka tutaj MK na T110E3 uzyska więcej lajków, no to Emek wygra 1000 golda. Oczywiście została jeszcze nam trzecia bitewka, która będzie za kilka oczywiście dni, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o lajki, rzecz jasna. Słuchajcie, kolejna sprawa, którą muszę przytoczyć, jest to, że pewnie widzicie, iż ta miniaturka jest inna, aniżeli wszystkie, które posiadam na swoim kanale. Jest to tylko jednorazowy eksperyment, który raczej się nie powiedzie, ale chciałbym jedną tylko absolutnie rzecz sprawdzić, dlatego ta miniaturka jest taka rakowa i przypomina inne dość popularne miniaturki, że tak to ujmę. Ale do czego biję? Słuchajcie, kiedyś Wam na livestreamie na pewno wytłumaczę, o co chodzi z tym eksperymentem moim. I jeszcze bym chciał wytłumaczyć sprawy odnośnie goldowego randomka, z tym, że kilka osób wysłało mi więcej powtórek aniżeli jedną, tak więc od razu mówię, że jeżeli jakaś osoba wysłała mi powiedzmy 3-4 powtórki, to brałem pod uwagę tylko jedną pierwszą, którą mi wysłała ta osoba, tak więc odradzam wysyłania wielu powtórek, bo po prostu ich na nie absolutnie nawet nie patrzę, tak więc maksymalnie jedna powtóreczka, bo chcę dać po prostu szansę każdemu. To jest jedno, co bym chciał odnośnie goldowego randomka. Drugie, o co bym prosił i troszkę zmiana zasad jest odnośnie tego, to to, żeby była co najmniej MK, bo jednak 1000 expa podstawy to jest taka lekko lepsza bitwa, to nie jest jakaś epicka bitewka. Zobaczmy pierwszy strzał, no niestety nie wyszło w WZ-kę. Początek bitewki, gdzieś pierwsze 2 minuty widziałem, bo musiałem zobaczyć, czy na pewno tutaj mi się komp nie skraszuje, ani nic tego typu. Wiecie dobrze, jak to jest z wotem i tymi powtórkami. Tak więc oczywiście mówię, MK co najmniej by mogła być rzeczywiście pod tymi filmami, pod tymi bitwami znaczy się. No oraz te 1000 expa, no tam exp jak exp, ale żeby była co najmniej MK oraz właśnie 1000 expa podstawy. I też pomyślałem, czy nie lepszym by było, żebym nie wybierał bitew losowo, które mi wybierzecie, tylko po prostu bym sobie przeglądał wszystkie bitewki. Oczywiście jeżeli chodzi o wyniki bitwy, to dość niefartowny strzał. Wszystkie bitewki bym po prostu sobie przeglądnął, same wyniki końcowe, a potem wybrał te, mi się wydaje, najbardziej ciekawe, bo są bitwy na pewno też takie, jeszcze wszystkich powtórek nie widziałem, ale na pewno są bitwy takie, w których ktoś po prostu sobie kampi z tyłu i co prawda zrobi wynik 500 milionów damage'a, ale po prostu bitwa będzie trochę nudnawa, więc chciałbym, żeby bitwy były bardziej dynamiczne, więc dlatego mówię, najlepiej, żeby była po prostu jakaś MK, Te 1000 expa minimum to jest też również minimum, żebyście nie wysyłali więcej aniżeli jednej powtórki. I co do jeszcze jednej kwestii, chciałbym powiedzieć, że jeżeli jakaś osoba już się pojawiła w serii Goldowego Randomka raz, to w ciągu 3 kolejnych serii nie będą tej osoby powtórki brane pod uwagę. Tak więc o tym również chciałbym powiedzieć. A teraz lecimy dalej z bitewką. Na razie tutaj Emek ma 1500 damage'a, 1700 zablokowane. Artyleria tutaj troszeczkę tłucze, bo jest GW Tiger, który... O, tutaj nawet T54 śmiesznie prześmignął. Jest GW Tiger, który no tutaj troszeczkę napsuje M-kowi na pewno krwi. Jest WZ, która no chyba... O. No Emek! Ajajajajaj. Emek trochę tutaj... No nie wyszło mu za bardzo. Ta V-ka trochę dziwnie tutaj gra, bo ona tak w sumie stoi, nie wiadomo co ona by za bardzo chciała zrobić. Obiekt strzelił, odbija się. W ogóle chyba V-ka strzela z HE-ków. Jestem ciekaw, jaki kolorek ma ten gracz, bo to jest dość ciekawe. Dość ciekawy ewenement, jeżeli chodzi o tą bitewkę. Grillek, obiekt 704. No te czołgi myślę, że nie mają szans, jeżeli chodzi o przebijalność E3. Ładny strzał w Grillka, co prawda nie zgęsił go niestety, ale jednak 723 damage'a to trochę boli na pewno z tej E3. 2179 damage'a łącznie. WZ z hita się odbija. No przód E3 moim zdaniem jest kompletnie nie do ruszenia, nawet z HE-ków nierzadko. Nawet jeżeli ładujemy golda, to naprawdę ciężko jest przebić ten czołg. Strasznie ciężko. I strzał czy będzie? Był, ale strasznie nietrafiony. Chybiony, nieładny, niezbyt fajny strzał. 3400 zablokowane, więc Emek na razie co zablokował więcej aniżeli zadał sam. Teraz śmiesznie się gibie, przez co przeciwnicy nie są w stanie go na pewno przebić w jakieś słabsze punkty, bo nawet E3 posiada swoje słabe punkty. Strzał w typa za 700, czyli poniżej średnich losowań, ponieważ średnie uszkodzenia, o T54, a to ciekawe, średnie uszkodzenia T110e3 to są właśnie 750 punktów obrażeń, penetracji niestety nie pamiętam ile, 295, a na goldzie 375, więc gold jest potężny, a przypominam również, że są to pociski APCR-y. Tak więc no, mają one swoje plusy, jak i również minusy, bo chociażby mają inną normalizację oraz tracą bardzo dużo penetracji względem odległości. Ale my nie o tym, my gadamy tutaj o bitewce. Emek jest tutaj dość mocno w krzyżowym ogniu, ponieważ WZ jedzie z tyłu, tutaj obiekt, tamte 5-4, zaraz Grillek czy sama Godzilla, znaczy lodówka może się tutaj wychylić, więc jest zbyt no, niebezpiecznie, to można na pewno powiedzieć. 5 do 5. Jest obiekt 704 i obiekt chyba już wie, że ma przewalone, ale lufa tutaj ratuje tego naszego obiekta, ale i tak niestety, znaczy na szczęście ginie.
z rąk naszego bohatera. Wutek o dziwo strzelił z golda i tylko gąska. Wszyscy tutaj z golda strzelają i to nie ma się w ogóle co absolutnie dziwić, ponieważ naprawdę E3 jest bardzo, ale to bardzo mocnym pojazdem. Bardzo mądrze zadecydował tutaj, strzelając właśnie z hajeków, bo jakby <laughs> lodówka strzeliła, to nawet takie 1100 HP, jeżeli z pepeków by strzelała, byłoby mniej u naszego bohatera. Bardzo mądra gra hajekami, tyle wam powiem, naprawdę. Strasznie mi się to zawsze podoba, jeżeli gracz używa hajeki właśnie w danym momencie bitwy, bo teraz widzimy, mamy tak 50B, mamy Grillka, mamy Conwaya, WTK, artylerię, same takie miękkie pojazdy i zamiast strzelać ze zwykłych pocisków, to właśnie, o, ale to wejdzie, o, jeszcze z pożarkiem, to właśnie kolega decyduje się na strzelanie z hajeków, które są potężne po prostu. 1100 damage'a z penetracją ile? 90, naprawdę, naprawdę szok, naprawdę potężne hajeki. Uwaga, strzał za 344, te hajeki robią taką robotę, naprawdę w tej bitwie super, bardzo fajnie. W ogóle chyba misję tutaj, oj, chyba misję tutaj ma kolega na T55A, zadaj pojazdom przeciwnika 6000 uszkodzeń i jest dalej kolega w stanie to zrobić jak najbardziej. Została E4, którą z HEK raczej kolega tutaj nie przybije, ale został również 50B. Oni gdzieś pewnie tutaj z tyłu stoją. WT, którego na pewno by masno fajnie weszło. Wykryty został nasz pogromca wszystkich czołgów, które mają mało pancerza. O, już chyba wiadomo, gdzie jest. A, to jest E4. E4 gdzieś tutaj jest. 50B pewnie się topi już. Z WT-kiem zgaduję. I tutaj mądrze przeładowuje kolega na pociski goldowe, ponieważ E4 również swoje jest w stanie odbić bądź co bądź. Został WTK 50B oraz E4. Jest E4 pełna full HP, skampiła się na końcu mapy. I uwaga, czy trafi, czy przebije? Jest za 777 damage'a. Misja ukończona, ostatnia bodajże, tak? Ostatnia misja na T55A. Bardzo zacny czołg. Wutek, kolejny strzał za 719. Naprawdę, jeszcze spota ponad 1000, 6000 punktów zablokowanych. Bitewka bardzo, ale to bardzo udana, no jak najbardziej. 7000 obrażeń, 6000 zablokowane i 1500 po spocie. Zobaczmy sobie właśnie teraz wyniki bitwy. Mamy tak, emeczkę, tutaj mamy nawet nazwę, 7k damage'a i 6 zablokowanego. Powtórka z dedykacją dla Yellowa, 7k damage'a, bla bla bla. Gówniane medale, stalowa ściana to nie ma się co dziwić, tyle zablokował tutaj kolega, więc naprawdę tutaj jak najbardziej stalowa ściana się należy oraz high caliber, duży kaliber. Mamy łącznie 7063 damage'a, 3 fragi oraz 1272 expa podstawy. Dopiero drugi gracz, Roman Mikulis, zrobił ledwo, nawet nie 3000 damage'a.
E4 ładnie zagrała, tylko trochę przykampiona, no ale cóż, gra się jak się gra. 35 tysięcy zarobku na czysto, 11 500 expa łączonego ze wszystkim, bo to była pierwsza bitewka w ogóle, bo jest bonus razy 4, więc naprawdę gratuluję bitewki. Bitewka była bardzo przyjemna, fajne łączenie właśnie pocisków zwykłych z HEK-ami i goldem chociażby na przykład, więc naprawdę gratuluję. Jeżeli Wam powtórka również się podobało, to zostawcie lajka, jeżeli chcecie, aby Emek 2015 na T110e3 wygrał 1000 golda. Następna bitewka pojawi się gdzieś w przeciągu tygodnia i właśnie zobaczymy, kto będzie zwycięzcą w tych trzech naszych bohaterach, którzy rozegrali bardzo fajne bitewki do serii Goldowego Randomka. Tak więc cóż, zapraszam jeszcze raz do lajkowania, subowania, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. No i do usłyszenia w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć!